Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Miałam go już nie nagrywać, bo te odcinki trwają dosłownie pół godziny czasu. <laughs> Ale się wkręciłam. Tak, wkręciłam się. Miałam sobie zrobić przerwę, dwie godzinki nagrałam i ten... To nie. O wiele lepszym pomysłem było nagrywanie po raz kolejny, kolejnego odcinka Sekretu Niebios Requiem. No co ja poradzę? Jak już zaczynam grać w Klub Romantyki, to już wiadomo, że to może trochę potrwać, nawet tak 900 lat. <laughs> Nawet jak już mi gardło boli, dopiero jak przestaję mówić, to wtedy jest znak, że no muszę kończyć. Od tego momentu to lecimy po prostu przed siebie i się nie zatrzymujemy na niczym. Zwłaszcza, że no, bądźmy szczerzy, to jest po prostu wspaniała rozrywka. <laughs> Nagrywanie tego, co tam się dzieje. Ostatni odcinek no, był bardzo ciekawy. Sytuacja się rozkręca, akcja się rozkręca. Tylko czemu to trwa aż tyle? <laughs> Znaczy to ma swoje plusy, ale z drugiej strony, no nie wiem, czy nie wolałam jednak takich odcinków, które trwały około 40 minut <laughs> i dało się je przegrać na jednym normalnym posiedzeniu. W każdym razie lecimy dalej. Odcinek 5. Wieści o zarażonym i pierwsza łza Rotkova. Lecimy autostopem. Naprawdę podoba mi się to. Może nie będzie to moja ulubiona historia, ale zaczynam powoli łapać klimat, wchodzić w niego i zobaczymy, jak to dalej się będzie prowadziło. Ale w ostatnim odcinku mnie tak wkurzyli, tak wkurzyli tym, co się stało. Ciekawe, co nam powiedzą. Co nam powie Anna, Greg, a zwłaszcza Dimitria. No i co ciekawego będzie miał nam do powiedzenia nasz nowy kolega. Rozdział 5. Status quo. Jak zwykle urocza ręka. Dłoń dokładnie. Boris Romanow. Do państwa usług. Promień słońca, które wydostawały się za obłoków, przeszło się po polanie swoim miękkim blaskiem. Śnieg stwardniał i pokrył się cienką warstewką lodu, przez co błyszczał na słońcu i chrzęścił pod nogami. Spojrzałam na Kane'a, próbując się domyślić, czy zna mężczyzna. Przez chwilę miałam wrażenie, że na jego twarzy anioła pojawiło się niezadowolenie. A teraz patrzył na Romanowa uważnie i ze skupieniem. Trzymając za ramiona, Kane lekko odsunął się ode mnie do tyłu. Tak, że teraz stał między mną a mężczyzną. To był całkiem neutralny gest dla kogoś, kto chce kogoś chronić przed każdym, nawet potencjalnym niebezpieczeństwem. Lecz dla anioła wydawał się zbyt ludzki. Tak intymny, troskliwy, lękliwy. Nie dziękuję. Zupełnie jakby rzeczywiście ktoś mógł mnie skrzywdzić, a on chciał tego uniknąć. Nie dziękuję. Jakby ktoś chciał skrzywdzić Kane'a, to ja się dokładam do akcji. Znaczy może dobra, nie chcę aż tego skrzywdzić, ale no. Do widzenia.
Gdyby Kane zawsze taki był, zrozumiały i podobny do człowieka, byłoby z nim o wiele łatwiej. No nie można, to tak nie można. On ma być po prostu, no, idealnie pasującym charakterem do tego typu postaci, którą jest. <laughs> Że tak powiem delikatnie. Anheja i Pleon robią zupełnie inne wrażenie. Są chłodni, zadufani w sobie, ale ich oczy nie błyszczą krwiożerczo. <laughs> Czerwono, a uśmiech nie powoduje lęku. Kane za to jest jak coś niewidocznego. Ile by się w niego nie wpatrywać, ile by nie próbować zrozumieć, zawsze pozostaje rozmytą sylwetką, nieokreśloną, ukrytą za mgłą. Teraz też nie mam pojęcia, co może mieć w głowie. Ale dlaczego to nie wydaje się takie ważne w jego obecności? Kiedy on na mnie patrzy, czuję się żywa. Nie dziękuję. Jakby jego spojrzenie było jak impuls, który sprawia, że moje serce zaczyna bić. Nie. Kane zaprząta twoje myśli. Nie. Kane nie zaprząta naszych myśli w żaden sposób. Musimy jeszcze bardziej obniżyć relację z Kane'em. <laughs> Najlepiej do ujemnych. Romanow, nagle pojawiający się właściciel posiadłości, wyskakuje z głuchego lasu z bronią w ręku. Nie ma tu innych terenów łowieckich? Nie spieszył się z rozpoczęciem rozmowy. Czekając bez słowa, co zrobi mężczyzna, popatrzył tylko na mnie, jakby sprawdzał, czy wszystko ze mną w porządku. Powitalny gest Borysa Romanowa został zignorowany, ale mężczyźnie nie odebrało to wcale rezonu. Opuścił swobodnie rękę. Jego twarz nie straciła przyjaznego wyrazu. To jest właśnie najbardziej podejrzane. Cóż, widzę, że jesteście ostrożni. Wystraszyłby przypadkowy. Wyczuł przypadkowy, możecie mi wierzyć. W takiej głuszy ostatnie, czego można się spodziewać, to ludzie spadający z nieba. Zamilkliśmy na jakiś czas. W ciszy. Zabrzmiał wyraźniej głuchy świst wiatru przemykającego między drzewami. Potem zatrzeszczyły gałęzie i z głębi lasu ukazała się jasno-czerwona plama. Skrzydła Pileona nie pasowały do zimy. Były zbyt jaskrawe, przyciągające uwagę. Nie pozwalały demonowi skryć się nawet w głuchym lesie. Anheila natomiast na odwrót, była niewidoczna na śniegu. Wydawało się, że stała tu już jakiś czas pod przyprószoną śniegiem miotłą, ale dopiero teraz dostrzegłam jej kształty.
Widocznie wystrzał zwrócił ich uwagę. Dziwne tylko, że wyszli z różnych stron. Wydawało się, że pracują w parze. Lecz, sądząc po ich zachowaniu, nie są tym zachwyceni. Nieśmiertelni podeszli bliżej. Borys odruchowo cofnął się o krok. Dla miejscowych wciąż jeszcze są czymś niezrozumiałym i niebezpiecznym. Szczególnie jeśli jest ich troje. Wszyscy wyglądają groźnie. Pileon popatrzył uważnie na Romanowa. Jego uwagę zwrócił Sztuner i demon powiedział: Miejscowi nie powinni zapuszczać się tak daleko, szczególnie teraz. Ta część lasu jest zbyt blisko szczeliny. Poza tym mogą tutaj być rozstawione pułapki. Choć jeśli komuś życie niemiło, to dlaczego nie? Tu w ogóle nikogo nie powinno być. Jednostka o tym informowała. Proszę nie zrozumieć mnie niewłaściwie. Słyszałam o ostrzeżeniach, ale nie było wyboru. Tereny łowieckie wilków zostały ograniczone, a ciągłe patrole wypłoszyły zwierzynę dalej w góry. Śmiertelni być może nie potrzebują żywności, ale ludzie owszem. Głos Romanowa brzmiał miękko i uprzejmie, a zarazem wyraźnie przekonująco. Sprawiał, że wszyscy wsłuchiwali się w każde jego słowo. Niepojęte uczucie sprawiało, że wszystko wewnątrz mnie ściskało się, a potem ciało drżało gorączkowo. Trudno było dać sobie radę z ogarniającym mnie uczuciem i zachwiałam się, nieświadomie łapiąc się za bolący brzuch. Cholernie nieprzyjemne. Co się ze mną dzieje? Kane podtrzymywał mnie za przedramię, pomagając ustać na nogach. Zdaje się, że był zdziwiony nie mniej ode mnie. Nic ci nie jest? Bez jego pomocy na pewno bym upadła. Myślę, że on czuje, jak się trzęsę. Jeśli skłamie, że wszystko gra, on mnie puści. Ale może nie trzeba się z tym spieszyć? Trzeba, trzeba, trzeba. Najlepszy sposób na zepsucie relacji. Nie prosiłam o pomoc, odsuń się. <laughs> Wybaczcie, muszę to zrobić. Po prostu jak ona mi mówi, że jej serce bije szybciej przy nim, to ja już mam takie nie, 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 nie. Kumplować się możemy, ale poza tym nie, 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 nie. Anioł pospiesznie ciągnął dłoń. Wydawało się, że zaczynasz padać. Cieszę się, że wszystko w porządku. Fantastycznie! I 2 sekundy później leżymy na ziemi. Rozległo się nieprzyjemne syczenie. Nie od razu pojęłam, skąd dobiega trzeszczący dźwięk. Kane wziął radio, przyczepiony do pasa z tyłu. Nacisnąwszy jeden z klawiszy, odszedł na bok. Czas rozległ się ponownie. Już teraz? Z jednym da sobie radę ktoś inny. Tak, jasne, przyjąłem. Radio umilkło. Anioł wrócił do nas w posępnym nastroju. Kipiało w nim złość i rozdrażnienia, których Kane nie próbował nawet ukryć.
Do miasta podeszła poczwara. Ktoś znów popsuł pułapkę? Takie spojrzenie na tego pana blondyna. <laughs> Widocznie. Tym razem ucierpiał miejscowy. Co z nim? Ślady krwi ciągną się głęboko w las. Myślę, że gdzieś tutaj. To nie jest ani trochę podejrzane. Ani trochę. Anioł wskazał szerokim gestem polanę jej okolice. W takim razie Dimitrij też nasz by powiadomił. Więc to nic poważnego. Poczułam niemałe rozczarowanie. Przeszkody pojawiły się na mojej drodze z zadziwiającą regularnością. Tak, jak wcześniej, gdy tylko pojawiło się coś wciągającego, interesującego, wszystkie pozostałe uczucia milkły we mnie. Ignorowałam potrzeby bliskich ludzi, zdrowy rozsądek. Borys Romanow zaczął się pospiesznie zbierać, wkładając zasypane śniegiem rzeczy z powrotem do plecaka. Czekaj, lecimy tu specjalnie po to, aby zbliżyć się do rozszyfrowania księgi. Czy to nie jest teraz najważniejsze? Gdyby reszta oddziału była trochę bardziej Gdyby reszta oddziału była choć trochę przydatna w tej sprawie, tak by właśnie było, ale niestety. Wyjąwszy z wewnętrznej kieszeni kurtki księgę Apokalipsy, Kane włożył mi ją w ręce. Weź, myślę, że dasz sobie radę beze mnie. Najważniejsze, że oni zostają tutaj. Gdy tylko poczułam w rękach księgę, pytania zniknęły. Znów była ze mną, należała do mnie. Może nie na długo, lecz znów stałam się jej właścicielką. Anheja od samego początku, patrząca na mnie podejrzliwie, odezwała się. Poczekaj, o czym ty mówisz? Odwróciła się w stronę anioła, ale Kane już oderwał się od ziemi. Nie przestając na mnie patrzeć, uśmiechnął się i pomachał skrzydłami, unosząc się jeszcze wyżej. Odwrócił się dopiero wtedy, gdy wzbił się na tyle wysoko, że jego samego z trudem było widać. Po co tu przylecieliście? Nie zdążywszy pytać Kane'a, anielica przeniosła uwagę na mnie. Borys już prawie skończył się zbierać, a Pilion oparł się o drzewo, obserwując, co się dzieje. Żeby odczytać księgę trzeba. O, wiedziałam. Ach, więcej informacji o niebiosach. A Kane powiedział ci, że chętnie podzielimy się nimi ze śmiertelnikami. Wiedząc, że ma rację, dziewczyna oparła rękę o biodro i uniosła brwi, czekając na moją odpowiedź. Co ją tak rozeźliło? Tłumaczenie księgi jest przecież ważne dla nas wszystkich. Czego tu się czepiać? Oddział ma jeden główny cel, prawda? I czy nawet teraz nie pomagacie ludziom? Pomagamy? Och, tłumaczenie tej księgi w niczym nie pomoże niebiosom. A cała reszta mnie nie obchodzi. To czego nie siedzicie w niebiosach, tylko tutaj?
Ha, Kane może sobie zabijać czas, bawiąc się zagadkami. Ale moja pomoc nie licz. Cicho. Prostując się raptownie, Romanow błyskawicznie zdjął z ramienia broń i zamarł, celując gdzieś w krzaki. Przesunął powoli sztucer, śledząc za niewidocznym cieniem. Anioł i demon przyszli w ten sam, nieokreślony punkt w głębi lasu. Wytężyłam słuch, próbując zorientować się, dlaczego wszyscy zastygli. Ale prócz wiatru nie słyszałam nic. Borys ostrożnie przyłożył palec na spuście. Coś zdecydowanie zmierzało w naszą stronę. Będzie strzał? Będzie trzeba. Jest ranny. Sekundy ciągnęły się przez wieczność. Romanow przymknął jedno oko i zamarł. Coś wystraszyło ptaki z lasu. Wzleciało w runę. Krążąc trwożnie, całe ich stado odleciało gdzieś daleko. Wzdrygnęłam się od raptownie rozlegającego się dźwięku. Podrywałam się w ciemność między wysokimi pniami. Całkiem niedaleko trzęsły suche gałązki. Teraz dostrzegłam zbliżający się do nas wielki kształt. Zwierz wył, a z jego paszczy wyrwały się kłęby dymu, które pozostawały z tyłu. O, jaki ładny łosiek! Pędził przed siebie tak szybko, że miałam wrażenie, że nikt nie zdąży zareagować. Zwierz kierował się wprost na Borysa, który czekał na naciśnięcie spustu. Jeden bok zwierzęcia był rozdarty. Czerwone gęste krople kapały z rany na śnieg. Oszalałe z bólu zwierzę ryczało, łamiąc rogami gałęzie na swojej drodze. Jeszcze trochę i stratuję myśliwego. Zabrzmiał wystrzał. Wzdrygnąłem się od głośnego dźwięku. Głuche echo rozniosło się po lesie, a potem znowu ucichło. Martwe zwierzę upadło na śnieg. Pełne bólu oczy zgasły. Ło! Romanow opuścił broń i podszedł do łosia, miękko kładąc dłoń na jeszcze ciepły pysk. Tam będzie ci lepiej. Może on będzie wreszcie normalny psychicznie? Tak miałem złudne nadzieje. Ale z tego chyba on jest jednym z love interestingów i może chociaż on będzie normalny psychicznie. To jest taka moja mała nadzieja. Nieśmiertelni podeszli w ciszy. Patrzę na ranę zwierzęcia. Wyglądające z niej mięso wyglądało strasznie. Krew wciąż płynęła. O, to i poszkodowane. Z taką raną by nie przeżył. Męczyłby się tylko przez jakiś czas. Nawet biegł, słaniając się na bok prawie bez sił. No, gościu ma rację. Anielica pokiwała głową i wyjęła radio, żeby poinformować jednostkę o wydarzeniu. Trzeba go zabrać do miasta. Nie wolno, żeby mięso się zmarnowało. No tak, szkoda zwierzęcia. Poddając się impulsowi, podeszłam bliżej martwego zwierzęcia. Leżąc na białym śniegu, wyglądał tak bezbronnie. Poczułam pustkę, niechęć, coś w rodzaju smutku.
Odczucie przemknęło szybko i zgasło. Ale i tego wystarczyło, aby zrobiło się ciężko na sercu. To, czego już dawno nie czułam. Budzi się w tobie coś zapomnianego. Że mamy uczucia! Wow. Ach, męczył się przed śmiercią. Biedne zwierzę nie zasługiwało na taki koniec. Wyjąwszy z plecaka gruby jutowy sznur, Borys obwiązał nim szyję zwierzęcia i wstał, zwracając się do nieśmiertelnych. Mogę prosić was o pomoc? Trudno dotrzeć stąd do miasta. Raczej nie zdołam dociągnąć tam sam tuszy. A zostawienie tu zwierzęcia byłoby nieludzkie. Niech go mięso posłuży tym, którzy nie mogą sami o siebie zadbać. Przeniósł spojrzenie z demona na anielicę i z powrotem. Oboje stali z nieprzeniknionymi minami, zastanawiając się, jak postąpić. Pierwsza odezwała się Anheja. Mam zadanie i muszę je wykonać. Jasne, nie będę nalegał. Patrzyła na swojego partnera. Pilan wygląda na zamyślonego. Odkąd wspomniałam o rozszyfrowaniu księgi. Teraz też nie spieszy się z odpowiedzią. Nie jest pewien, jak będzie lepiej. Anioł była wyraźnie poddenerwowana. No i co tak milczysz? Nie byłbym taki kategoryczny. Wrabiasz mnie. Pilon wzruszył ramionami i Anheja pochyliła się nieco do przodu, próbując przekonać demona. Generał kazał sprawdzić cały ten teren przed obchodem. Jak ja to zrobię sama? Nie opowiadaj głupstw. Sam wiesz, co jest dla nas ważniejsze. Wykonanie rozkazu jest ważniejsze dla Anhei, bo w przeciwnym razie czekają ją nieprzyjemności. A więc generałowi udało się wziąć nieśmiertelnych na łańcuch, za który może w razie czego szarpnąć. Ciekawe, co konkretnie zmusza Anheję do wykonywania poleceń śmiertelnika. No właśnie, czemu sobie nie poleci do nieba, skoro na niebie jej tylko zależy? Owinąwszy koniec sznura wokół łokcia, Borys w milczeniu czekał na wynik rozmowy. Anheja jeży się na moje pytanie. Ale jeśli rozdzieli się z demonem, może uda się z niego coś wyciągnąć. Ja pomogę. Wow! Cudowna istota. No normalnie wspaniała. Tak czy inaczej, ktoś powinien odprowadzić naszego drogocennego kryptografa do miasta, prawda? Nie, uciekamy. <laughs> Uciekniemy sobie razem z Borysem. Co będzie fajnie. Już raz nam pomógł. Jest tajemniczy. Coś ukrywa. Masz w tym jakiś cel, demonie. Nieważne, rób co chcesz. Ale nie spodziewaj się potem ode mnie pomocy. Nie czekając na odpowiedź demona, Anheja wzbiła się w powietrze i zniknęła za koronami drzew. Łatwiej będzie wyciągnąć tuszę za nogi.
Okej. Przedzieranie się przez zaspy, podczas gdy gałązki chłestały cię po twarzy, było rzeczywiście męczące. Mężczyźni szli równym krokiem przede mną, a ja z każdą minutą brnęłam coraz wolniej. Tusza łosia wleczona po ziemi pozostawiała po sobie głęboką czerwoną bruzdę, co ułatwiało mi drogę. Mój oddech już dawno przestał być regularny i szłam teraz naprzód, tracąc stopniowo siłę. Ach, już dawno nie przeżyłam takiego wysiłku. Kiedyś ćwiczyłam w bazie i to była częścią mojego życia, do której przywykłam. Dobra, uznajmy, że to. Ból mięśni po treningu stał się częścią mojego życia. Wysiłek fizyczny działał jak środek przeciwbólowy. Likwidował symptom niepotrzebnych myśli, zmuszając do koncentracji tylko na jednym. Lane polubiła wysiłek fizyczny. Jeszcze w bazie. On dodaje jej sił. Sport stał się dla mnie niemal narkotykiem, szczególnie kiedy czas spędzony w bazie zaczął mnie dręczyć, gnieść i dławić. Pogrążyłam się w ćwiczeniach, żeby pozbyć się myśli i potrzebowałam coraz więcej i więcej cięższych treningów. Ale teraz straciłam kontrolę, kondycja. Na jej odzyskanie potrzeba czasu. Pileon milczał prawie przez całą drogę. Zatrzymywał się tylko wtedy, kiedy wyraźnie zostawałam z tyłu. Borys natomiast, owinąwszy sznur wokół pasa, ciągnął łosia z wyraźnym wysiłkiem. Widziałam, z jakim trudem mężczyzna się pochyla, żeby wzmocnić węzeł. I jak kilka mokrych od potu kosmyków spada mu na czoło, zasłaniając pole widzenia. Niedużo zostało. Mam tu chatkę myśliwską. Podzielę tam tuszę. Niech tak będzie. Droga przez las zajęła około 2 godzin. Trzeba było obejść zamarznięty strumień, kilka ośnieżonych zbocza. Dajcie mi okazję pogadać wreszcie z tym blondaskiem. <gasps> Uuu. <laughs> Boris! <laughs> Wysokie pnie zaczęły powoli rzednąć. Wyszliśmy na zalaną słońcem światłem polanę, pośród której stał niewielki budynek przypominający stylem posiadłość, w której kwaterował oddział. Ładnie tu, prawda? Tak, mogę się przeprowadzić. Mam już dość tych wariatów, którzy mnie otaczają. Sądzę, że z tobą będzie wiele łatwiej studiować tą księgę <laughs> niż z tymi szaleńcami, którzy mnie po prostu nas narkotyzują i zachowują się dziwnie. Ukrywają wszystko. Bez słowa skinęłam głową, rozglądając się po okolicy. Z domu wyszła na nasze spotkanie kobieta. Zadzierając długą spódnicę, podeszła w naszą stronę, co chwila zapadając się w śniegu.
Uuu, fajnie, babuszka. Dobry panie. Powiedział, że idzie po zająca, a wrócił z wielkim łosiem. Borys uśmiechnął się ciepło, kiedy zdumiona kobieta podeszła do masywnej tuszy. Jaka rana! Dobry Boże, kto mu to zrobił? Potwór. Oj, jaka panna! Policzki różowe, a boki chudziutkie. Szybko do domu chodź ta. Ona jest zawsze taka. Proszę się nie przejmować. A, zapomniałam, proszę się nie przejmować. Mężczyzna uśmiechał się oszczędnie i pociągnął sznurek. Tusza została zaciągnięta za dom i przykryta brezentem. Pileon, który niósł łosia bez sznura, poszedł zmyć krew z rąk, a ja weszłam do środka. Dobra, przeprowadzamy się. <laughs> To już jest pewne. Czekając na demona, przysiadłam na sofie stojącej niedaleko od wejścia. Z salonu wyszedł Borys Romanow. Wyglądał na odświeżonego. Jego włosy znów były starannie ułożone. Niósł gorący napój. Po pomieszczeniu rozległ się przyjemny zapach. Zatrzymawszy się obok mnie, podał mi kubek. Wyprostowałam się odruchowo. Jakby rozmawiać z nim w przygarbionej pozie było czymś nienaturalnym. Uuu, fajnie. Niestety, nie mogę też zaproponować nic więcej. Ale jeśli zechce pani zostać nieco dłużej, Luba z pewnością przygotuje coś smacznego. Tak, my tu zostajemy. Dziękuję, ale musimy iść. Na twarzy Borysa pojawił się uśmiech. Tym razem skromniejszy i powściągliwszy. Usiadł obok i założył nogę na nogę. Wszystkie jego gesty były pewne i niespieszne. Czuło się w nich siłę i władczość. Cała jego postać wydawała się żywa, naturalna, właściwa. Szczerze wyznam, myślałam, że wasza jednostka wyjechała już z miasta. Proszę nie pomyśleć, że was wyganiam. Dzięki pułapkom miasto mogło wreszcie poczuć się spokojniej, za co jesteśmy wam wdzięczni. Pociągnął łyk. Odwróciłam wzrok. Smak napoju wydał mi się niecodzienny i przypominał mieszankę herbaty z kompotem z jagód. Wciąż nie mogę sobie przypomnieć pani twarzy. Zdaje się, że... Co? Nie było pani wcześniej w oddziale. Nie bardzo chciałam się wyróżniać. O wiele wygodniej jest działać z cienia. Trzeba wymyślić coś banalnego i prawdopodobnego. Przyjechałam później. Moją twarz trudno zapamiętać.
Musiałam zająć się czymś innym. Pojechałam do miasta później niż reszta jednostki. Nie przedstawiłam się. Jestem Lane. Miło mi panią poznać, Lane. Upiłam jeszcze jeden łyk. Pilon wciąż nie wracał. Ach. Na ile dziwnie będzie go właśnie teraz zapytać o Rospedlina. Lepiej poczekać, jeśli teraz właścicielem posiadłości. Na pewno będę miała jeszcze szansę z nim pomówić. Teraz wystarczy zwykła uprzejmość. Pomówić z Borysem o posiadłości. Poczekać na Pilon w ciszy. Porozmawiać oczywiście. Byłam zdumiona, kiedy przedstawił się pan jako właściciel posiadłości. Myślałam, że gospodarze ją porzucili, już dawno nie żyją. Ale teraz jest jasne, dlaczego jest w tak dobrym stanie. Dbanie o podobną nieruchomość w świecie pogrążonym w destrukcji jest pewnie bardzo trudne. To moje dziedzictwo, więc jestem zobowiązana. Skinęłam. Starając się nie okazywać zainteresowania, rzuciłam. Nigdy się tam nie spotkaliśmy. Nie ma w tym nic dziwnego. Prawie nie mieszkam w posiadłości, a i teraz staram się unikać tego miejsca. Otrzymawszy odpowiedź, za którą można było się zaczepić, postarałam się przybrać szczerze zdumiony i zainteresowany wyraz twarzy. Dlaczego? Romanow puścił spojrzenie. Bawił się jednym ze swoich ciężkich pierścieni, przesuwając go po palcu. Myślę, że to nie jest najlepsza pora na długie opowieści, a w paru słowach nie da się streścić całego życia. Więc może innym razem. Twoje przyjacielskie stosunki z Borysem polepszyły się.
Czemu przyjacielskie?
Ucichłam, dopijając powoli swój napój. Po kilku minutach pojawił się Pileon i pożegnawszy się opuściliśmy domek myśliwski. Do miasta doszliśmy już o wiele szybciej. Wymieciony i wydeptany śnieg pozwalał poruszać się bez przeszkód.